Dlaczego technologia przegrywa z regulaminem? Bo możesz mieć superkomputer w kieszeni, ale jeśli formularz wymaga podpisu długopisem, to wygrywa długopis, nie A I. Technologia chce przyspieszać świat, ale regulamin mówi: spokojnie, mamy czas. Chcesz złożyć wniosek online? System prosi o hasło, drugie hasło, trzecie hasło, a na końcu mówi: proszę przesłać kopię dokumentów pocztą. Chcesz podpisać cyfrowo? Regulamin odpowiada: proszę użyć niebieskiego długopisu, czarnego tuszu i proszę nie wykraczać poza ramkę. Największa ironia? Technologia jest gotowa na Marsa, ale regulamin zatrzyma cię na progu urzędu. Bo postęp przegrywa nie z błędami, nie z awarią, tylko z punktem siedem punkt cztery podpunkt B regulaminu obowiązującego od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku.